Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Brwinów ma Młodzieżową Radę Miejską. Będzie to ważny organ doradczy i opiniotwórczy dla dorosłej Rady Miejskiej. Przede wszystkim będzie to ważny głos i spojrzenie osób młodych na codzienne sprawy Brwinowa. Za nami inauguracyjna sesja młodzieżowych radnych.
Do rady zostali wybrani uczniowie zarówno szkół podstawowych z terenu naszej gminy, spoza terenu naszej gminy, ale również szkół ponadpodstawowych.
To będzie bardzo ważny głos dla Brwinowa, ponieważ młodzież ma wiele dobrych pomysłów i ciekawe spojrzenie na takie codzienne sprawy.
Zupełnie inne spojrzenie niż my, dorośli, ktoś to tak powie, ponieważ młodzi wychowani są zupełnie w innych czasach, w innych realiach, mają zupełnie inne oczekiwania i ważne jest to, żeby gmina, samorząd gminy Brwinów myślał nie tylko o tych najmłodszych, bo często jest taki zarzut, że myślimy ma- o małych dzieciach, bo place zabaw dla małych dzieci robimy, potem myślimy o tych starszych osobach, które już, o które dbamy w postaci różnego rodzaju zajęć, wydarzeń kulturalnych, ale młodzież również ma swój głos i mnie na tym zależało, żeby młodzież brwinowska mogła się w różnych kwestiach dotyczących dzieci i młodzieży z terenu gminy Brwinów wypowiadać, również inicjować pewne działania już tej swojej dorosłej koleżeńskiej Rady Miejskiej.
W pierwszej kadencji Młodzieżowej Rady Miejskiej Brwinowa będzie piętnaścioro radnych, siedem dziewcząt i ośmiu chłopców. Najwyższą frekwencję w wyborach kandydatów do Młodzieżowej Rady odnotowano w okręgu wyborczym w zespole szkolno-przedszkolnym w Żółwinie, która wyniosła siedemdziesiąt osiem procent. Podczas inauguracyjnej sesji wybrano przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej. Został nim licealista Karol Wojna.
Na pewno wielki zaszczyt, ponieważ od urodzenia mieszkam w Brwinowej i bardzo chciałbym troszczyć się o tą właśnie gminę, zwłaszcza o młodzież, która jest przyszłością naszego narodu. I no, po prostu jestem też dumny ze wszystkich radnych, którzy się dostali, ponieważ to jest ważna inicjatywa, żeby wejść właśnie w tą, w tę samorządność i po prostu pomóc dorosłym radnym w prowadzeniu polityki też dobrej dla młodzieży.
Przed młodzieżowymi radnymi już pierwsze pomysły, plany i działania.
Na pewno będziemy starali się o to, żeby w Żółwinie i innych miejscowościach, w którym dojazd do szkoły Autobusem jest problemem. Chcielibyśmy wprowadzić tam nowe linie autobusowe i pokazać radnym plan nasz, jaki byśmy chcieli wprowadzić dla młodzieży, która dojeżdża do szkoły na przykład właśnie w Żółwinie, ponieważ ta linia autobusowa długo bardzo jeździ i po prostu uczniowie nie mogą szybko wrócić do domu.
Młodzieżowi radni zaczynają pracę na rzecz Brwinowa, zatem nie mogło zabraknąć słów wsparcia dla nich od burmistrza Arkadiusza Kosińskiego.
Życzę im przede wszystkim wielkiej satysfakcji z tego, co będą robili i zadowolenia, żeby nie było sytuacji takich, że poczują się niepotrzebni, że nie wszystkie ich wnioski będą realizowane i to może ich zniechęcić. Ja chciałbym, żeby, dlatego też sam będę od czasu do czasu uczestniczył w posiedzeniach Młodzieżowej Rady Miejskiej, bo chciałbym z nimi rozmawiać również w tej formie i chciałbym, żeby mieli jak najwięcej zadowolenia, satysfakcji, żeby ich koledzy postrzegali ich jako tych swoich przedstawicieli w samorządzie gminy Brwinów i żeby na przykład za dwa, cztery lata te same osoby mogły dalej starać się, już mając duże doświadczenie, pewien bagaż doświadczeń, mogły się starać o reelekcję.
Dokładnie tego samego młodzieżowym radnym z Brwinowa życzy cała redakcja telewizji TEL-KAB.